Dzisiaj mamy ogólnopolską Noc Bibliotek i dzięki temu dotarliśmy do Kędzierzyna Koźla, do przepięknej biblioteki i mamy okazję zobaczyć, jak ta noc będzie dzisiaj tutaj w tej bibliotece wyglądać. Serdecznie witam dwie panie, które właśnie tą dzisiejszą imprezę organizują.
Postanowiłyśmy przedstawić mieszkańcom naszego miasta oraz przede wszystkim naszym czytelnikom historie opowiadane na wsiach okolicznych oraz w okolicznych mieścinach, miejscowościach, opowiadane z pokolenia na pokolenie. Historie na temat magicznych stworzeń takich jak utopce, beboki oraz strzygi. Są to bardzo znane i rozpowszechnione śląskie stworki. Są one znane na Śląsku, głównie tym nie naszym województwie. Dlatego postanowiłyśmy rozpromować te podania. Zainspirowała nas książka Podania i historie o duchach powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego.
Nie chcemy też za bardzo dzieci straszyć, więc będzie to wszystko w aurze takiej bajkowej. Nie w każdym śląskim domu dzieci wiedzą, że były takie stworki jak beboki, takie podania. Szczególnie ciekawe właśnie bardzo nas ta książka, o której koleżanka powiedziała, zainspirowała, bo wśród legend jest wiele właśnie takich podań, które są związane tutaj z naszym regionem. I to jest takie bardzo cenne. Chcemy przekazać najmłodszemu pokoleniu, że tutaj też są jakieś legendy, oprócz oczywiście legendy powstania związanej z powstaniem naszego miasta Kędzierzyna-Koźla. Jest wiele takich ciekawych legend, które właśnie zostały w tej książce zebrane, które nas zainspirowały.
Jak Wam się podoba ta noc w bibliotece?
Bardzo fajnie.
A co najbardziej Wam się tutaj spodobało?
Beboki.
Co Ci się tu najbardziej podoba?
To pierwsze piętro, przechodzenie przez tunel, rzucanie woreczków do kółeczek i ten slalom i jeszcze wszystkie rzeczy z pierwszego piętra. Ekran psuje oczy, a książki tylko dają wiedzę.
W dziale dla młodzieży przewidujemy zadania ruchowe oraz zadania, które mają na celu przybliżyć troszeczkę język śląski. W pierwszym piętrze w wypożyczalni dla dorosłych w salce wystawowej. Ja przygotowałam taki troszkę bardziej zaawansowany program, bo chciałam pokazać legendy o straszniejszych zwierzętach oraz o legendę naszą ze Sławięcic, o pękniętej kolumnie. I przygotowałam zadania sensoryczne dla dzieci, a także szukanie strzyg między regałami.
Noc bibliotek w Kędzierzynie Koźlu powolutku zbliża się ku końcowi. Mieliśmy okazję zobaczyć, że książka nie musi być nudna. Można ją w super sposób przeanalizować. Jak wcześniej zobaczyliście, grupa dzieciaków razem z rodzicami usiadła do różnych zadań, a co było w tym najfajniejsze? Integracja. Dzieciaki nie siedziały z rodzicami z telefonami, z laptopami, tylko dosłownie z książką w ręku. Podsumowując, kochani, czytajmy książki, odwiedzajmy biblioteki. Dziękuję, Twoje media, Joanna Makosz.